Bierz gra w traktory?
Nie.
No ale dzisiaj tylko...
A zapytaj się, czy Wałta będzie grała.
Może będzie jeszcze The Forest za chwilę.
Co ty odpierdalasz?
Ja?
Mhm.
Nie wiem, lecz się pytam.
Lecz się domyślam.
Lecz się domyślam i jestem w stanie odpowiedzieć.
Chodź mnie tu, sąsiad. N kliknąć, tylko silosu mi przez przypadek nie sprzedaj, bo cię zajebie.
Weronika, w The Foresta gramy samemu czy na multiplayer? Się tu pytają. Jaką masz klawiaturę?
No jak chcesz, nie?
Ła, kurwa, coś taką! Poczekaj. Kurwa, ja pierdolę, tu woda stoi pod tym.
Woda.
Czy drink?
Mój Jezus.
Czekajcie, bo coś się zjebało na live'ie. Co ja kurwa kliknął teraz? Ja pierdolę. Kurwa macie, pierdoli ten farming, bo ja już nie mogę pić.
Jest. No, drugie raczej.
To drugie. Bym był za tym drugim.
No. A co ty zrobiłeś?
Ej, nie działo.
F5.
Ale gra wstrzymana.
Kurde, czemu? No. <laughs> Jest, co ty zrobiłeś?
Co się
Jezus. Ej, wejdź tego w Escape'a.
No?
I tam będzie gdzieś gra zatrzymana w traktorku.
Yumi, yumi, yuma, siama, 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 chuj mam dupa, dawa, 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 yumi, yumi, dawa, dawa.
Gra zatrzymana czy coś takiego. Ej, a kliknij
Dawa, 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 yumi, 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 dawa, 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 dawa.
Co jest?
<laughs> Nie wiem, no oni mi odpierdala dzisiaj. Dobra.
Ja pierdolę, z kim ja żyję.
Czego szukać, Barty? <laughs> Jestem w traktorku, co teraz? Dobra, jest. Działa. Yumi, yumi, siama, dawa, yumi, yumi, hama, hama, dawa, dawa, yumi, yumi, dawa, dawa, kurwa.
Na farmingu teraz.
Kurwa, ja nie mogę pić, ja pierdolę. Odpierdolę jak chuj, dobra.